Bo dzisiaj w nocy było nieznacznie minus 10 stopni. Spędziłem właśnie tutaj z Tybetańczykami właśnie noc. Cały namiot jest pokryty jeszcze lodem. Będę musiał poczekać, aż wyjdzie słońce i ten jak to i roztopi to wszystko i dopiero ten jak to zwina obozowisko. Oni wstają skoro świt i właśnie zwijają obóz i za chwilę będą ruszać właśnie w trasę. Niesamowite, kurczę. Nie było aż tak chłodno. Jednak w namiocie całkowicie inaczej się śpi niż na zewnątrz. Następnym razem może właśnie jest problem właśnie ze znalezieniem dobrego miejsca, żeby ten jak to rozbić obozowisko, bo z tego względu, że tutaj jest naprawdę ten namiot się bardzo ciężko rozbija i naprawdę musi być dobry ten jak to dobry teren do rozbicia namiotu. To tutaj właśnie z nimi tutaj
<laughs>
właśnie spędziłem noc i naprawdę jest to naprawdę bardzo dużo, dużo, dużo ciekawych rzeczy się od nich dowiedziałem. Za wszystko naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję. Niesamowite. Niesamowite. I chciałbym, żebyście wzięli tutaj trochę, wzięli pieniądze na drogę, na jedzenie, żebyście sobie mogli kupić jedzenia. I wszystkiego dobrego, nie? Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Po prostu trzymajcie się i żebyście szczęśliwie trafili do celu i szczęśliwie trafili do domu i za każdym razem, kiedy podejmiecie kolejną właśnie taką pielgrzymkę, żebyście zawsze trafiali do domu, nie? Dałem im troszeczkę pieniędzy na drogę, bo naprawdę widać, że są potrzebujący i zawsze powiedziałem, że jeśli będę miał czym się podzielić, będę się dzielił z ludźmi. Właśnie powoli zaczynają właśnie kończyć zwijać obozowisko. Jestem normalnie w szoku. Ja cię kręcę. I to dosłownie ludzie nie patrzą, kurde, ile mrozu by nie było, jakby nie było. Po prostu trwają w tej drodze właśnie i koniec. Niesamowite. Wszystko pokryte lodem, ale nie jest aż tak zimno. I właśnie zaczynają właśnie kolejny etap swojej pielgrzymki. Niesamowite.
No właśnie, trzeba jeszcze im pomóc wyjechać na drogę. Właśnie pomagam im wyciągać wózek. I kolejna droga przed nimi, no i przede mną też. Będzie to naprawdę trudny odcinek dla nich. I tak właśnie zaczynają kolejny swój dzień. 41. dzień swojej pielgrzymki do Lhasy. Myślę, że te spotkanie właśnie z nimi bardzo mnie wzbogaciło i naprawdę niesamowite emocje mną przez te 2 dni, przez te kilka godzin właśnie, które z nimi spędziłem, władały i podejrzewam, że to, co się wydarzyło przez ostatnie właśnie godziny, po prostu zostawiło to takie piętno w mojej psychice już do końca życia. Jest to niesamowite. Z tego, co obliczyłem, to potrafią pokonać nawet dziennie 20 km właśnie w ten sposób. Ucieszyli się z tego względu, że dałem im 100 juanów. Dla tych ludzi to jest bardzo dużo pieniędzy. Dużo mogą za to kupić jedzenia i super. Bardzo mocni ludzie. A wracając właśnie do pielgrzymowania, jak byłem kilka lat temu, właśnie byłem na urlopie w Częstochowie na rowerze i widziałem właśnie, jak ludzie tam pielgrzymują, prześcigają się właśnie w ozdobach ze złota, w żakietach, garniturach, kto lepiej wygląda i tak dalej, kto lepszym autobusem czy autem przyjedzie.
Myślę, że to jest trochę błędne właśnie rozumowanie religii. Właśnie porównując właśnie tych ludzi tutaj i w wielu innych miejscach, gdzie już miałem okazję widzieć, a przyrównując właśnie tą plastikową, te plastikowe wyznawanie religii u nas w kraju, to nie można się równać. I tak właśnie moje spotkanie z Tybetańczykami, pielgrzymami udającymi się do Lhasy właśnie dobiega do końca. Wracam do obozowiska, powoli będę się zwijał i będę ruszał. 24 km mam do przełęczy. Niech was Bóg prowadzi.
Okej.
Wszystkiego dobrego. Wstali skoro świt i pokonują dziennie nawet do 20 km. Właśnie w ten sposób. Czy ktoś jest w stanie sobie wyobrazić, ile siły to trzeba włożyć, żeby co chwilę się położyć na ziemi? Naprawdę to, co się wydarzyło w ostatnim kilku godzinach, chyba już na dobre mnie zmieni. Jestem chyba szczęśliwym człowiekiem i to bardzo, że mam okazję poznawać prawdziwych ludzi na swojej drodze. A jest tak właśnie zazwyczaj, jak jest bardzo ciężko. Kiedy są dni, że nie daję rady.
I właśnie przeważnie w te dni spotykam właśnie tego typu ludzi. Takie właśnie w te dni mają miejsce takie sytuacje, które bardzo, bardzo mnie wzbogacają. Jestem pełen, pełen, pełen szacunku i podziwu dla tych ludzi, że potrafią tak żyć. Wokół tego wszystkiego, co nas dzisiaj otacza, że ci ludzie są dalej tacy sami jak ich przodkowie. Pomimo tej techniki, łatwości dostępu do wielu rzeczy, oni dalej trwają tak jak ich przodkowie od pokoleń. Podejmują właśnie tą walkę z tą drogą do świętego miejsca, do Lhasy, gdzie będą się przez kilka dni modlili i zapewne wielu z nich, tak jak na przykład ci młodzi ludzie, którzy, tych dwóch młodych chłopaków, którzy tutaj ze mną też tutaj byli, oni na pewno podejmą jeszcze raz na pewno, albo nie raz jeszcze podejmą w życiu walkę, żeby właśnie dotrzeć do Lhasy. Naprawdę. Tego się po prostu nie da opisać. Żeby to troszeczkę zrozumieć, trzeba właśnie z tymi ludźmi spędzić trochę czasu. Trzeba po prostu dzielić z nimi właśnie, przypuśćmy, wszystko. Trzeba z nimi właśnie tutaj spędzić trochę tego czasu i właśnie obcować między nimi, żeby troszeczkę zrozumieć tych ludzi. Teraz naprawdę, jeśli chodzi o Tybet, całkowicie moje wyobrażenie się zmieniło, bo na przykład kiedy byłem w stolicy w Lhasie, miałem naprawdę bardzo, bardzo mieszane odczucia i powiem szczerze, że rozczarowało mnie właśnie to miejsce. Lhasa jako, przypuśćmy, miejsce, przypuśćmy, Jako miasto. Ale jednak ci ludzie, którzy właśnie nam się modlili przed świątynią, teraz właśnie zrozumiałem właśnie jaki pokonują ten trud, żeby dotrzeć do tego jednego, do tego dla większości z nich wyjątkowego miejsca. Jaką pokonują, przypuśćmy, jaki pokonują trud, właśnie jaki wkładają w tą drogę. Właśnie dzisiaj miałem okazję się przekonać, jak to mówią, na własnej skórze. Piękne. To jest właśnie piękne. To jest właśnie to, po co warto właśnie podjąć tego typu właśnie drogę, jaką ja podjąłem, żeby to wszystko zobaczyć, jak to wygląda naprawdę. Bez żadnych jakichś, przypuśćmy, dodatkowych, jak ja to zawsze sobie mówię, kolorów, upiększania i tak dalej. Po prostu tak, jak to wszystko wygląda w rzeczywistości. Dochodzi 9:00 i po prostu dzisiaj będę miał najprawdopodobniej bardzo ciężki dzień, bo u góry jest prawdopodobnie bardzo dużo śniegu, a przede mną tylko 24 km wspinaczki. Także będę musiał się ciepło ubrać i dalej zima mnie kocha. Ale co zrobić? Mogę powiedzieć, że są plusy i minusy tego właśnie podróżowania w tych warunkach. Naprawdę dzięki temu, że podróżuję zimą właśnie już prawie 7. miesiąc właśnie w trudnych warunkach, właśnie dowiedziałem się o sobie bardzo dużo rzeczy i na pewno nigdy bym się tego nie dowiedział, gdybym właśnie tkwił w tym, w czym tkwiłem przez ostatnie lata.